Minecraft, ale tylko pod wodą. Cały podwodny świat został przerobiony w taki sposób, żebyśmy mogli tutaj przetrwać. A wszystkie skrzynki, moby i struktury są zrobione tak, żebyśmy nawet mogli przejść grę pokonując smoka. Tak więc pamiętaj o łapce, subiku i możemy startować. Okej, znajdujemy się dosłownie pośrodku niczego. Jedyne co mam to podwodne pikle i problem największy chyba jest to, że nie będę miał nawet jak tutaj zrobić narzędzi, ale tutaj z czego się orientuję, musimy po prostu wykonywać pewne rzeczy. Czyli każdy mob, którego bym tutaj nie pokonał, będzie dawał mi coś specjalnego. I widzę, że nawet życie mi się kończy, więc spróbujmy utłuc taką rybkę i zobaczmy, czy faktycznie z niej dostanę coś, co mi się w tym momencie przyda. Oj. Walka z rybami pod wodą nie jest taka prosta, jak myślałem. O, dobra, dosta- Dostałem tarczę! Szkoda, że nie mogę jej położyć i na niej pływać, bo wtedy miałby to <laughs> największy sens. Okej, z czego się orientuję, powinienem tutaj też znaleźć żółwia, bo dzięki niemu dostanę specjalny kask, w którym będę mógł pływać pod wodą przez dłuższą chwilę. Więc trzeba by było gdzieś tutaj dotrzeć do lądu, tylko tak nie za bardzo z niego wychodzić, żeby <laughs> nic nam się nie stało. I chyba nawet widzę już jakiś ląd, ale czy tam będą żółwie? Wydaje mi się, że bardziej żaby. Okej, widzę nawet żółwie, ale tak się zastanawiam, czy faktycznie przeżycie w tym świecie będzie jakkolwiek możliwe. Jednak cały czas jesteśmy pod wodą, a jedyne jedzenie, jakie mogę jeść, to chyba kelpy. O, ale widzę, że nawet już są przepalone. Wow, całe szczęście. No bo jakby pod wodą ciężko jest zrobić piec, nie oszukujmy się. <laughs> Gdzie ten żółwik? Dobra, widzę go. Przykro mi, panie żółwiu, ale taka jest konieczność, nie jestem w stanie wymyśleć nic innego, żeby zdobyć mi potrzebne rzeczy. Czemu żółwie są takie twarde? To P V P z żółwiem, no dobrze, dobrze, że mnie nie atakuje, bo bym przegrał. Okej? Dostałem kask z oddychaniem na poziomie trzecim? Ej, no niedużo mi to dało, halo! Nie dostałem bonusu do oddychania, tylko unbreaking, on jest niepotrzebny całkowicie. Dobra, spróbujmy może z tą rybą. Co dostanę z takiej rybki? O, ej, coś wypadło, czekaj, czekaj. Dostałem trzy złote... Mm, marchewki. <laughs> Dobra, ja gdzieś tam chyba widziałem statek. Wybierzmy się do statku, może na statku coś ciekawszego znajdę, żeby tutaj można, można było przetrwać. Najważniejsze, żeby udało nam się dojść do podziemi i przede wszystkim, żebyśmy zniszczyli te koralowce, bo z nich wypadają też rzeczy. I chyba w zależności od tego, jaki to będzie kolor, dostaniemy dany przedmiot. Proszę, żeby w tym statku była jakaś skrzynka, która <laughs> da mi wszystkie rzeczy, bo tutaj będzie ciężko. Okej, nawet widzę skrzynkę, jest genialnie. Dobra, jesteśmy w stanie tędy wejść do góry? Ej, no nie jestem w stanie, czekaj, trzeba zniszczyć to drewno. Dobra, jedno z tego zdobędziemy sobie już jakiś kilof, podejrzewam, więc nie będzie tak źle. Co jest? czterdzieści butelek expa dostałem. Do czego mnie tyle butelków? Okej, mam czternasty level? Czy czuję się jakiś silniejszy? Średnio. Dobra, by trzeba było zebrać stąd trochę drewna, żeby mógł cokolwiek sobie zrobić i znaleźć inny statek, bo ten ewidentnie <laughs> nie dał mi tego, czego chciałem. To będzie moja pierwsza noc na łajbie, jakby w ogóle nie mam szans na zdobycie jakkolwiek łóżka tutaj.
A nie, mam water breathing, dobra, to ja mam jakiś efekt jednak. Dobra, zróbmy sobie na razie z tego kill off i zróbmy sobie z tego... No miecza nie zrobię już. Siekierę do atakowania mobów, no nie mam pomysłu. Okej, robi się niebezpiecznie, <laughs> bo robi się ciemno. Dobra, mi się wydawało, że gdzieś tam widziałem jeszcze jeden statek, jak startowałem, ale nie jestem pewny. Sprawdźmy, co będzie mi wypadało, jeżeli będę niszczył... Ej, przestań pływać, kolego. O! No i teraz to mi zaimponowałeś, panie kolego. <laughs> Diamentów to ja się z tego nie spodziewałem. Okej, co wypadnie mi z żółtego? Złoto. Mo- mogłem się domyśleć chyba jednak. Z tego mamy miedź, z czerwonego dostaniemy... Co dostaniemy z czerwonego? Debris! Okej, tylko nie bardzo wiem, jak to, jak to przepalić, bo nie mam skąd kobla teraz wziąć. Dobra, coś udało się zdobyć, jak to jest jasno w ogóle w nocy, jak jesteśmy na takim biomie. Dobra, widzę już statek. Trzeba się tam dostać i zobaczyć, czy będzie w środku coś dużo lepszego niż w poprzednim miejscu. Okej, mam jeszcze inne ryby, więc zobaczmy, co z nich przy okazji mi tutaj wypadnie. Ryba. No kto by się spodziewał? Czy tam wypływa portal z kamienia? Co się dzieje? Okej, całe szczęście jest to cały statek taki pełny, pełny, więc mam nadzieję, że to coś już będzie. Okej, na całe szczęście to jest taki pełny statek. I w dół! Co to będzie? Okej, coś widzę. Dobra, wpłyń tutaj. Mogę to oddychać? O! Elegancko, te drzwi będę potrzebował. Jest skrzynia. O, w- o, o właśnie! Tego potrzebowałem. Mam jeszcze mapę do znalezienia. Co? Zaraz zobaczymy, co to jest. Mam kowadło, nie wiem do czego, i złote jabłko. Dobra, może być. Co to jest za mapa? Dobra, ewidentnie pokazuje miejsce skarbu. <laughs> Jest jeszcze więcej rzeczy! Ej, kozacko, mamy nawet water breathing. Koza możemy pływać teraz troszkę dłużej, mam wrażenie. Tu chyba więcej skrzynek już nie będzie, prawda? Dobra, zbierzmy sobie drewno i zaraz zobaczymy, co możemy zrobić dalej. Dobra, przeróbmy sobie jeszcze tutaj to oko. Mamy osiem, to i tak mi jeszcze nie starczy, więc jakby <laughs> nie mogę się jeszcze wybrać do endu. Zresztą w ogóle nie jestem gotowy na end. Dobra, przeróbmy sobie te na rzeczy, zróbmy sobie workbench i przygotujmy Hmm, coś z diamentu. Łopatę diamentową na przykład, świetnie. Dobra, drewna zawsze się jeszcze trochę więcej przyda, tylko najbardziej mnie martwi ta noc, żeby zaraz mi się jakieś moby nie pojawiły. Wiecie, te z harpunami, one są najgorsze, a nie mam praktycznie w ogóle zbroi. Ej, zrób łódkę, przecież ja łódkę mogę sobie przygotować. No i elegancko, teraz będzie mi się dużo lepiej pływało. Dobra, tak czy inaczej potrzebujemy jeszcze jeden, y, jedną zapalniczkę w razie... Czekaj, czy potrzebujemy w ogóle zapalniczkę w tym momencie? No nie, nie potrzebujemy zapalniczki, bo nie musimy iść do Netheru. Tylko tych ok nam jeszcze brakuje. Dobra, ja bym sprawdził tą mapę, bo w miejscu, gdzie jest ta mapa, prawdopodobnie znajdziemy coś ciekawego. Jeżeli płynę w tą stronę, to płynie mi to w dół, czyli musimy odwrócić się w tą stronę i płynąć chyba teraz tam. O, tak płynie się dużo lepiej. O, powiedzcie mi, że to jest w tą stronę, że ja dobrze ogarniam mapę, czy tak średnio? Mam wrażenie, że nie do końca. Myślę, że to jest miejsce, gdzie może być skarb. Ej, a pokaż te rybki, bo takich, takie jeszcze nie utłukłem. Co ty?
<laughs> Dawaj to! Co ty gadasz? Jaki drop w ogóle? Ej, ale reszta nie chce mi dawać więcej tych trójzębów, tylko jedna? O, jeszcze totem nieśmiertelności! Ja nie wiedziałem, że te rybki dają takie rzeczy, że to jest na, na farcie, w sensie, że to jest jakieś losowanko. A co daje? Mending, Loyalty, Impaling. W sensie, jakby... Rzućmy tym i zobaczmy, co się stanie, bo nie mam pojęcia. Ale najpierw jeszcze trafmy w dobry punkt i przede wszystkim do łódki. Ej, ta ryba, ta mi się podoba, ja bym chciał... Ło! To wraca! Ale kozak, ja nie wiedziałem, że takie coś jest w ogóle w Minecrafcie. Ja nie wiem, czy to nie jest najlepsza rzecz na świecie. Dobra, mamy mapę i cały czas chyba jeszcze w tą... Czy ja tam widzę łódkę? Nie, to niestety nie jest łódź i nie dostaniemy w ten sposób kolejnych ok. Dobra, ewidentnie płynę dobrze i mam nadzieję, że w skarbie będą już totalnie dobre rzeczy. Tutaj jeszcze widzę jakieś miejsce, gdzie są te zombiaki. Widzę nawet skrzynię. Dobra, wejdziemy tam i zobaczymy, czy jeżeli utłukę tego moba, to czy cokolwiek z niego ciekawego mi wypadnie, bo tak mi się wydaje, że powinno być. Cyk! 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 Okej, coś tam wypadło? Ej, coś jest. Czy to papier? Znaczy ja wiem, czy mokry papier to jest coś, co ja naprawdę potrzebowałem. Ej, serio, to... Better let... Co? Spróbuj następnym razem? To co to może mi dać? Ej, coś wypadło. Zaraz zobaczymy, co to. Dobra, widzę, że jest miecz diamentowy i jest jakaś siekiera zenchantowana. Curse of Vanishing, Smite, Knockback. Dobra, to się może przydać. Teraz tak, gdzieś tutaj była skrzynia. W którym to było dokładnie miejscu? Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, widzę. Dobra. O! O to chodziło, mamy to! Mele państwo! Genialnie. Nie bij mnie! To jest jeszcze jedna skrzynia. O, ale nie zniszczę jej. Oj, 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 bo zginiesz, bo zginiesz, bo zginiesz! Dobra, udało się. Nie wiem, czym zjadłem złote jabłko, skoro mogłem cokolwiek innego. Nieważne, sprawdźmy jeszcze tylko to miejsce i, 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 i śmigamy chyba już mi się wydaje do endu. Bo jakoś tak mam wrażenie, że większość rzeczy, które potrzebowałem, już znalazłem. Gdzieś tutaj powinien być skarb. Czekaj, a weź ten skarb y, taki duży zrób. Dobra, jeszcze muszę powywalać troszkę rzeczy. Okej, powinienem wejść centralnie w ten punkt na samym środku. Czy jest gdzieś tutaj? Ta, na pewno gdzieś tutaj. Jest! Mamy skarb? I co w tym skarb? A, łóżko! Dobra, będę mógł się w razie czego przespać. Okej, mamy te perły, mamy jabłka. Wydaje mi się, że mamy wszystko. Slow falling jeszcze może mi się przydać, gdyby w razie czego mnie walnął smok w endzie. Dobra, rzućmy sobie perłę i zoba... siedemnaście to się tak da? Gdzie? W tamtą stronę. Okej, no dobra. Czyli musimy lecieć gdzieś tam. Weźmy jeszcze sobie tą łódkę. Gdzie ją zostawiłem? Ej, serio tak daleko? Powiem wam tak, że to nie jest wszystko, bo kurczę, mi tutaj by się przydał jednak jeszcze jakiś łuk. Bez łuku będzie ciężko pokonać mi smoka. A żeby zdobyć tutaj łuk bez kraftowania go, musimy znaleźć glow squida, czyli trzeba spłynąć naprawdę głęboko pod ziemię. A mogę tak z łódki?
Mogę. Ej, wracaj. O! Genialnie. Co? Ej, okazuje się, że z delfinów wypadają totalnie już takie porąbane rzeczy, w sensie książki, które są nielegalne. Okej, co to za książka? Respiracja na X. A mam w ogóle kowadło, czy... <laughs> Ja zostawiłem wszystkie kowadła, dobra, zostaw już te delfiny biedne, idę dalej. Okej, perełko, pokaż mi gdzie... No to jeszcze, jeszcze chyba daleko. Nawet nie podnoszę, mam ich tak dużo, że mi wystarczy. Okej, przede mną pojawiły się jakieś dziwaczne góry. Oby gdzieś pod tymi górami faktycznie nie było endu, bo już szedłem prawie tysiąc kratek. Dżungla połączona z pustynią, no nieźle. Tędy niestety nie przepłynę, oko pokazuje mi, że muszę iść tam dalej, więc muszę <laughs> znaleźć jakąś drugą drogę, żeby jakoś to ominąć. Czy to się da w ogóle ominąć, czy raczej nic z tego? Już widzę, że strasznie daleko odpłynąłem. Dobra, coś tutaj widzę, jest jakiś zaułek, byle się nie kończył. Dobra, jeden zakręt, zaraz będzie chyba drugi. Jest bardzo dobrze. Dobra, ja nie wiem, czy ja nie powinienem teraz wykorzystać jakoś pod ziemi i pod wodą sobie przepływać, tylko musiałbym zrobić sobie dodatkowo drzwi. Dobra, sześć par drzwi i trzeba będzie zejść tutaj do podziemi, bo dalej nie jestem w stanie przypłynąć, a oko... No cały czas chyba pokazuje w tamtą stronę. Pokaż? Tam! Aha, super. Ja bardzo lubię, jak pod górą coś jest. Dobra, wskakujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale ja tak średnio widzę, żeby tutaj było dalej przejście, a ja muszę się dostać jakoś pod tą górę. Czy ja wyrzuciłem potkę? Tak, wyrzuciłem potkę. Nice. Dobra, trzeba by było wpłynąć chyba głębiej pod ziemię i może wtedy... Oj, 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 tutaj niczego nie ma. A z tej strony coś będzie? Okej, cały czas jestem w wodzie. Dobra, dobra, cały czas w wodzie, cały czas w wodzie. Ło! Glow squid! Dzień dobry. One miały coś dawać. Ła! Czemu ja łopatą biję w ogóle? Okej, coś wypadło i nawet chyba dostałem strzałę. Zaraz zobaczymy, czy to nie był łuk przypadkiem. Nie, to nie był łuk, to był kilof z efektywnością. Okej, ja muszę iść gdzieś tutaj i zaraz zobaczymy, na jakim poziomie w ogóle jestem. Daleko to ja nie poszedłem jednak chyba. Dobra, trzeba będzie się wkopać tutaj pod ziemią i tak już będę mógł przejść, no bo jakby nie było dalej, jestem pod wodą. Okej, dotarłem do samego końca te, te, tego tunelu, jak się przekopałem. I mamy z powrotem wodę <laughs> elegancką. Dobra, gdzie ja jestem? Ze sto kratek wszedłem maksymalnie. No to oko mi za dużo nie pokazało. Dobra, musiałem wypłynąć z powrotem, bo tam się zagubiłem i nie mogę nawet zobaczyć, w którą stronę mam iść, bo perła nie chciała mi nic pokazać. Ech. Dobra, wkopmy się tutaj i idźmy prosto, tak jak pokazywało mi to oko. Czyli teraz gdzieś tak mniej więcej na przód. A może spróbujemy tędy, ale ten... To powinno być chyba dużo niżej, mam jakieś takie wrażenie. Cyk, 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 cyk i koniec. Puśćmy oko, jeszcze dalej mi pokazuje, że muszę iść. Siedzi... Woda, no...
No niby dobrze, no ale okej. Ej, w sumie mogę tak wodą się poruszać w dół, nie? Jakby to, to ma jakiś chyba sens. Tylko w tamtą stronę bardziej bym musiał. Ale to pokazywało mi gdzie indziej w ogóle! Ja nie będę marudził, bo <laughs> znalazłem, ale... Ale to w ogóle gdzieś indziej pokazywało. W sensie, że powinienem iść do góry gdzieś. O, wow. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Dawaj, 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 dawaj. Czemu tutaj wszędzie jest to coś dziwnego? Dobra, daj mi te perły, daj mi to do ręki. A, poszły mi! Będą mnie atakować. Dobra, przenieśmy się teraz szybko tam gdzieś do góry. Mamy trident, ale czy ja jestem nim w stanie cokolwiek tutaj zrobić? Nawet za bardzo jedzenia nie mam. Czy jeżeli rzucę tym w to, to... O nie! Oj, oj. Oj, pa, nie, nie, ja mam tylko czapkę, no dajcie mi spo... Nie! No, idź, no nie mogę zginąć po... Kolejny raz od Endermana. No to co mu jest? Mieczem go atakuje! No halo! Straciłem totem! Dobra, mamy to. Jedno jest, ale jak blisko było, no. Wow. Co on tak, czemu on tak często do mnie strzela? Ej, kozak jest to. Jak mi się podoba ten trident, to jest masakra. No nie trafiłem. Ty! On do mnie wróci? Halo? Halo? Hej! On wpadł gdzieś w przestrzeń. No nie! Co teraz? No nie! Ale żeś dorzucił! Ale żeś rzucił! Dobra. Mamy to, tylko teraz muszę uważać, bo to mnie walnie. Dobra. Chyba jak zrobię tak, to powinienem przeżyć, nie? Pewnie. Czy tak jak zrobię, to trafię tu? Proszę. No nie.